Proszę Państwa, druga połowa rozpoczyna się przy wyniku osiem trzy. Druga połowa, te momenty, kiedy jestem jeszcze na ławce rezerwowych, mogę dla Was komentować, nagrywać, nagrywać, komentować. <coughs> Wyszliśmy tym samym składem, który rozpoczynał pierwszą połowę, a więc w bramce Radek, potem Fugiel ze Szpiglem, w pomocy Chrapek ze Chmielem i w ataku Szymański. Teraz Szpigiel, uderzenie. Szpigiel, zagranie w stronę Szymańskiego. I teraz odebrana piłka Chmiel. Chmiel, uderzenie z lewej nogi. Szymański, Chrapek próbował piętą. Szymański, uderzenie po palcach. I chyba rzut rożny albo rzut z autu. Już rozpoczyna Fugiel. Szymański, Fugiel. Szkoda, że poradził sobie z Chrapkiem na zwód. Zagranie w pole karne i spokojnie łapie Radek. Już Fugiel. Oj, za łatwo! Niebezpieczna teraz sytuacja. Graj! <clears throat> Niebezpiecznie Szpigiel teraz, trzeba wracać. Uderzenie, mamy sporo szczęścia. I znowu Chmiel, szybko rozegrane, Szpigiel. Uderzenie w stronę bramki. Juruś. Chrapek. Uważaj plecy. Chmiel. Uważaj plecy. Juruś w stronę Szymańskiego. Szymański. Szymański teraz. Rzut wolny, Chmiel. Walka do końca. Oj! Dzieją się takie właśnie dramaty. Szymański, pusta bramka. Dobrze, Chmiel przejął piłkę, jest Szyman. I teraz podanie do środka. Dobre podanie do Chrapka. Chrapek z pierwszej piłki do Szymańskiego. Szymański, Szymański. Dużo nie braku. Gubią już. I teraz błąd. Juruś. Radek. Ładne zagranie do Chmiela. Chmiel. Chmiel poradził sobie. Chmiel. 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 Pusta bramka. Szymański. Broni bramkę. To może zniechęcić tymczasem bramka. dziewięć do czterech. Mikołaj Chmiel po raz czwarty dzisiaj strzela bramkę. Uderzenie koło bramki. Niebezpiecznie teraz. No ale panowie, ruch! Jezus! Panowie, bo sobie znowu strzelimy!
Wiem. Jezus. Wiem, wiem, wiem. Szpigiel. Chrapek, chrapek, chrapek. Krzyżu. Juruś teraz odbiorze piłki. Szpigiel. Jest Chrapek. Do niego zagranie. Chrapek. Juruś. Juruś uderzenie. Dużo nie brakło. Ładne uderzenie. dziewięć dziewięć siedem w ogóle. Szwajda.